Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj postanowiłem sobie wywieźć złom. Trochę się nazbierało, właśnie go tu szykuję. Może być słabo słychać, bo sąsiad tnie drzewo. Także szykujemy sobie tutaj złom. Jak widać, o takie grube rury. Standardowo piesek ze mną jest. Nie? Piesu. Jest pies ze mną. O. Mówi wszystkim dzień dobry. Także szykujemy sobie złom. Na razie jest tego tyle. Jak wyciągnę wszystko, to pokażę, ile tego miałem, bo nie jest może tego wagowo dużo, ale nie mam już gdzie tego trzymać i po prostu wywiozę, chociaż zatankuje się samochód. Zrobimy może jakiś wyjazd na magnes albo do lasu na sprzątanie. No nic, oglądajcie dalej. Jak widzicie, trochę się tego już zbiera. Odejdź, Maniuś. Odejdź, odejdź, odejdź. Trochę się tego już zbiera. W większości gruby złom. Są jakieś moje tarcze hamulcowe. Także to dodatkowo wagi, rury. Tutaj rury. Jakiś taki gruby, blaszki. Tutaj są rury kolejne. Tutaj z remontu. Także trochę tego jest. Jeszcze to jest nie wszystko, także wyciągam dalej i zaraz będziemy ładować to na samochód. Jak widać, złom już załadowany na samochód. Jest i gruby. Jeszcze się jakieś tarcze znalazły. Także wszystko, co miałem, jest załadowane. I teraz jedziemy na skup złomu. Przede wszystkim zobaczymy, jakie są ceny. I oddamy to na skup złomu, ponieważ no nie mam już gdzie tego trzymać. Oczywiście nie oddaję tych fantów, które łowię magnesem, bo to dopiero po kilku wyprawach podsumujemy sobie, ale to już w innym odcinku. Podsumujemy sobie, ile żeśmy wyłowili magnesem i wtedy pojedziemy na złomowiec i oddamy same fanty ze złomu. Także jedziemy, zobaczymy, czy mi się uda nagrać, jeżeli nie, to będzie tylko podsumowanie. I co? Wsiadamy i jedziemy na skup złomu. Powoli już dojeżdżamy na skup złomu, którego tam widać w oddali. I zaraz będziemy wyładowywać się na wagę. Także zobaczymy, ile uzyskamy. Nie liczę na jakieś duże kwoty, bo nie jest tego dużo.
Jesteśmy już na skupie. Nie pozwolił mi za bardzo więcej filmować, tylko pokażę, że o, jesteśmy na skupie. Będziemy wyrzucać powoli. Wszystko idzie jako złom. To też niestety jest złom. Także wszystko idzie razem. Ale zrobił dobrą cenę. Także możemy wyrzucić wszystko razem. No i cóż. Wyrzucę sobie to powoli. I przejdziemy do podsumowania. Także widzimy się za chwilę. Więc złom oddany. Przejdźmy do podsumowania. Było 120 kg. Powiem Wam, że nie spodziewałem się, że aż tyle tego będzie. I co? Policzył mi to średnio po 55 groszy, czyli myślę, że jak na tą chwilę to jest dobra cena. Ponieważ miałem i cienkie blachy, i miałem grube tarcze. Gruby jest po 60 groszy, jakieś blachy, rurki po 50 groszy, więc zrobił mi to po 55 groszy. Nie trzeba było to tego 10 razy przeważać. I co? Wyszło 66 zł. Dostałem 70, 4 zł dałem. Mamy na paliwko. Możemy jechać na magnes, możemy jechać posprzątać las. Także wyczekujcie kolejnych odcinków, jeżeli Wam się to podoba. Dawajcie łapki w górę, komentujcie. Ja odpisuję na komentarze. Przede wszystkim subskrybujcie kanał, bo naprawdę to napędza do tego, żeby się rozwijać, nagrywać kolejne. Pozdrawiam Flaminga. Trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.